Cześć siemaneczko widzowie, witam was w odcinku z Fortnite. Dawno nie było odcinków. Eee, dokładnie, nie było. Ale będą teraz, zaczynam znowu nagrywać. Przez to mi się wydaje, że wbiłem swój cel y, stu subskrypcji. Także no. I gram dzisiaj z Piotrem dwa dwa jeden jeden osiem dziewięć.
Siema.
No. To widzimy się w gierce. Dobra, jesteśmy w gierce. Też mi się wydaje, że przestałem nagrywać z po prostu z tego, że miałem przerwę z Fortnite'a. Nie chciałem się za bardzo grać, także nie oceniajcie mojej gry w tym momencie. Bo za najlepszy to ja nie jestem i nie będę najlepszy nigdy. Dobrze, to może polećmy tutaj.
Dobra.
Tutaj polećmy.
Dobra.
Słyszałem, że są jakaś rękawica nowa jest. Także nie wiem, nie wiem, nie wiem. A ja też...
Rękawica?
No jakaś nie jest, Spidermana jakiegoś, nie wiem.
A, to to wiem, wiem.
I też y, mi się wydaje, że... Co miałem powiedzieć? Dobra, już nieważne, gramy. A, właśnie, że mia-, ma, ja chcę zdobyć setny poziom w tym sezonie. No bo ja sobie zawsze zdobywam setny poziom. Mój największy to chyba około dwusetny, sto dziewięćdziesiąty któryś. Teraz mam siedemdziesiąty pierwszy, ale mam taką fajną mapkę z expem. Jeżeli chcecie, żebym wam tu nagrał, to napiszcie w komentarzu, ja z chęcią wam to nagram. No.
Dobra, mam jakiś tam.
Jezus Maria, to jest typa!
Ja na razie nic nie widzę. Za to mam skrzynkę.
Ziomek? Halo? Ej, dobra, już mi się ta gra podoba. <laughs> Dobra. Może jakieś pozdrowienia chciałbyś dać, bo zawsze nie pamiętam, jakieś pozdrowienia może, jakieś pozdrowienia.
No nie wiem. Nie no, nie no pozdrawiam widzów. O, Spiderki.
Jo. No właśnie o to mi chodziło. Ja pozdrawiam pana z historii.
No ja też.
I Team z bloku. Dokładnie.
Czyli tutaj masz jeszcze spiderki drugie.
Uuu, la la. No właśnie jakieś spiderki są, nie wiem co to jest w ogóle.
No to jest jak te, te pierwsze spiderki.
Aha.
Tylko że ma osiemdziesiąt użyć.
To to... Co? Ale to fajne, to chcę.
No to przyjdź i weź. Ja już mam jedno.
Może ty, możecie też yy, napisać w komentarzu, jaką macie średnią na koniec roku.
U mnie to nie najlepiej, ja nie będę mówił. Nie chcę mi się nawet tego mówić. O kurde, dobra. No ale to dobry. A co to jest takie drugie? O to, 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 to. Jakieś, jakieś miotacze, co to jest?
No tego, Milesa Moralesa tego.
A to, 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 to coś to robi? To, to, to te miotacze? Czy nie?
No to takie lato, lato, no gościu, wciskasz R dwa na P S i latasz.
No to ja wiem, ale czy ty te, te miotacze też robią? Nie, bo opro...
No nie, tylko latają, gościu.
A, okej, w taki sposób.
Normalnie jak te pierwsze.
No też yy, jakby też, o! Też nie nagrywałem ze, z, jakby z tego, że do szkoły, wiecie, coś co chodzi, miałem konkurs i no tak dziwnie to trochę jak wyglądało, że Fortnite oko, o, obok, yy, wiecie, tego filmiku. Tak to wszystko poszło usunięte. Wspomnienia nie mam, znaczy mam, mogę to wszystko jakby y, wpuścić do YouTube'a, ale to naprawdę by moc bardzo długo trwało i mi się wydaje, że to nie ma sensu. Ja to jakby, jeżeli chcecie, to ja może nawet jak bym się postarał, to wytnę wam najlepsze, jakby najlepsze rzeczy, jak się kończy, to skończy, no, no tak, z dwa K dwadzieścia trzy, bo jak będzie teraz dwa K, ej, to by było mega dobre.
Klipy.
No, to było dobre, ale to musicie wy zadecydować, bo ja to nie, nie decyduję. I przepraszam was, że coś takiego będę robił, tako... Przepraszam. Dobra, ee... jesteśmy obok typów, gdzieś tu są. Także, o właśnie, o to mi chodziło. Zlagowało mnie, nie wiem czemu. Kurde. O Jezus Maria. O Boże, jakiego mają ma teraz. I też chciałbym poinformować, że najbliższe odcinki... Oj, to coś, aha. Najbliższe odcinki, które będą się pojawiać, nawet jeżeli to będzie naprawdę totalnie szrot, gierka, to to się powinno wstawić. Po prostu, że taki powrót zrobimy, no co? O kurde.
Co jest?
Kurde, no zmień to, dobra. Leży. Dobra, chodź, ulećcie, chodź, chodź, chodź.
Ja mam...
Stój! Dobra, nie, bo ja on, nie mogę z niego.
Miałem dziesięć H P.
Gdzie ten ziomek on tutaj jest?
Ja mam sześć H P, cztery.
O kurde. Ja pierdzielę. Bo czemu nie mówiłeś szybciej? Dobra, cię urażę, tylko ja pójdę po tą kartę obsraną.
Dobra, walić.
Dobra, spróbuję. O, bo i walić.
Dobra. Jest tutaj już yy, David, bo to jest Dawid ogólnie. Także, no fajnie, fajnie.
O, tam jest jakiś chyba... O no, ale to... O, pompeczka.
Także no jak nawet jak tutaj taka mech gierka będzie, to i tak to wszystko jakby ja wstawię. Yy, no bo wiecie, no powrót, tak? Powrót mnie do YouTube'a. Może taki nieduży, ale powiedzmy, że taki mały nowy, no bo z dwa miesiące nie, nie nagrywam, albo nawet trzy. <clears throat> Więc wiecie. Jakąś muzykę dostałem, co to jest? Nie wiem, dobra, ale mniejsza z tym. Wyłącz muzykę. Bo tak się wytnie. Czekaj! Okej. Można sobie pojechać, ale dobra tam. Pojedź tutaj. Jakieś zadanie jest. O, idealnie, w wschodzie strefy jesteśmy. Ale schodzę, schodzę, już chodź, chodź, chodź.
Chłop. Tu kilku.
Leży.
Dobra, ty. Na wszystko. Nawet to latające coś, tylko że to nie spiderki.
No.
To chińskie.
No.
Dobra, walić.
O, typek, chyba był typek tutaj, jest chyba tutaj typek. Bo nie?
Ty, ja mam fulla matsa wszystkiego. D.
Ja bym nie szedł na tą, na tą wyspę, bo tam będzie tyle osób, że to jest hit.
No w sumie ja też. Będą dymy. O, co jest?
O, cholipa.
Dostałem bombę.
Ja wiedziałem, że to jest jakiś typek. No co za gnój. Ja go gonię.
Ja to muszę się uleczyć.
No, no white. No co za chłop. Nie.
Ucieknie ci?
Nie powinien.
Dobra, jest. Ja cię kręcę, jak ja mają aima do dupy. Ale jest ja.
Dobra, lecę tym dziwnym narzędziem do ciebie.
Znaczy on dead już, ale...
Kurde, no nie doleciałem.
Co do pól... Co, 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 o co tu chodzi, no? Ja chcę wiedzieć, poczekaj, jest tak idealnie zaznaczę nawet. Bym był tak, wiesz... Nie, dobra. Masz te takie piu-piu? Nie Spider-Man, tylko takie te... O to! Mogę? Te dru... A masz te drugie? Daj na chwilę to, mogę?
Nie. Nie, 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 nie mam drugiej.
Ale, no bo... A, a to mogę to na chwilę? Bo ja muszę walnąć tutaj ten. Dobra. To chyba to? To, to, tak, to jest to. Dobra, dzięki. Masz.
Ja już nie chcę spiderek?
Ziomek. Nie, nie, nie. No bo tylko na chwilę chciałem. Dobra. Dzięki. Dobra, trzynaście osób. O, kolejny.
E, ja się chłop. Dostał?
O, to jest bot! Jak mnie zespamił. O kurczę. Wariat.
Dobra, praktycznie ja mam lód, no nie wiem, jakby z dupy, bo...
Nie wiem, ale co tak nie wiem. Ja, ja nie patrzę na to. Dwa, jeden. O!
Chłopy. Aha.
Papi się odłączył. Co jest? Leży. No.
Jeszcze jeden. Mam go tu. Dostał.
Dobrze, nice!
Leży.
Dzięki, bo dead, dead bym.
Korona. Ty mityczne co jest?
Czekaj, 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 czekaj.
Wszystko mityczne. Spokojnie, mam. A moja mam.
Dobra. Nice, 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 no. Help me. Oj, on ma, on ma white, on ma white.
Dostał.
Do, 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 dobija mnie, nie, nie, nie dobija mnie, on ma white. Jeden ma white.
Oni ze spiderkami.
No. Jeden to się chyba bawi. Dobija mnie, dobija mnie, no. Albo jednak nie. Chodź, to, chodź spróbuj, chodź spróbuj do mnie. A dobra, nie. Dobra, ja dodam.
Czekaj, no nie wiem, czy odwrot.
Ja, ja już dodam jak coś.
No nie wiem, czy to ugram.
Nie, ja już dodam.
Tam jest, tam jest. Tam są.
Strzelaj.
Masz.
Co jest?
Dobrze, dobijaj, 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 dobijaj. Dobrze. O to chodzi. Jeden na jeden masz, jeden, jeden na jeden masz. Ulecz się spokojnie, nie, nie rób haja. Ulecz się, tam idź do niego, może jakieś ma rzeczy. Idź do niego, może ma jakieś rzeczy. No zejdź. No tutaj zejdź, no. Zobacz, czy ma jakie rzeczy. Nie ma chyba. Weź sobie ko-
Czego mi się że... O.
Dobra. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No dobra, no sto, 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 dobra, idź do strefy. Przemieszczaj się do strefy spokojnie. Albo poczekaj na jego ruch. Z, albo, no dobra, graj jak chcesz. O właśnie. Idź, idź, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Dobrze. Dobrze, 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 no. Dobrze. Ale nie tutaj, po co tutaj? A dobra, tak, bo to jest strefa. Buduj się, buduj się, buduj się.
Nie, czekaj, czekaj. Jak coś to z spiderkami.
Dawaj, strzelaj do niego, strzelaj do niego.
Gdzie on jest? Tam.
O Jezus Maria.
Oj, aim to nie wiem.
Na haj. I zbuduj się, zbuduj się, spokojnie. I teraz, no tak wiesz, no. Dobrze, tylko nie spadnij. Dobra, uważaj.
Nie.
Zbuduj się, zbuduj się, bo spadnie zaraz. Nie bierz tego, po co ci to jest? Bez sensu. Spróbuj do niego strzelać, czy on się do ciebie. Ta bajka właśnie ci bez sensu jest potrzebna. Ale normalnie celuj do niego, bo tak to na pewno w życiu nie trafisz. Ale nie w podłogę. Dobrze.
Nie, no nie.
O, pierdziele.
Ja pierdolę.
No dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.